Hej, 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 witajcie w drugim odcinku z Tekkena 7. Czemu odcinka nie było chociażby wczoraj? Szczerze, nie wiem. Miałem dość, że tak powiem, zajęty dzień i dlatego odcinka chociażby nie było wczoraj, czy też, że tak powiem, może w niedzielę, nie wiem, już pomyślimy. Akurat właśnie zdecydowałem się, że tak powiem, że będę sobie szedł tak jakoś, taki po prostu jakby taki okrąg robił i coś takiego. Akurat dzisiaj sobie zagramy Niną. Nie pytajcie mnie, dlaczego ona ma akurat sukienkę ślubną jako jej bazowy kostium, ale fabularnie zostało to jakoś wyjaśnione, że akurat to jest sukienka Anny, akurat sukienka ślubna, która została nie dość, że przez Ninę ukradziona, to jeszcze ona sama zabiła jej chłopaka, czy też narzeczonego. I właśnie dlatego chociażby Anna ma suknię żałobną, jak chociażby teraz widać. Się dość ciekawie złożyło, że akurat wybrałem sobie jej inny kostium. No, ale co by tu dużo mówić, po prostu wydaje mi się taki bardziej, no, <laughs> przede wszystkim, no ładny, przede wszystkim, no kuźwa, no pokaż mi chociażby jednego, który by nie wziął takiego stroju. Tak, akurat ten dialog jest tylko dostępny, kiedy Anka właśnie walczy przeciwko Ninie. Ale opór stawiła, no kurde, nie powiem, że nie. Przy czym Anka też ma w tej grze trochę fajnych strojów, no mniej porytnych jak chociażby w ostatniej grze, kiedy to uznali, że dobrą opcją będzie dać jej strój ośmiornicy. No ale uznaje się, że no, moim zdaniem Anka akurat miała fajniejszy kostium chociażby w piątce, jej drugi strój był zdecydowanie fajniejszy. Uppercut i <laughs> dostała. Jeszcze chciała na nią tak, chciała na nią nadepnąć. No w sumie bardzo pasowała, jako że Nina i Anka po prostu się nienawidzą. Nie zdziwię się, jeżeli Anka znowu będzie po stronie Kazui tylko dlatego, żeby zrobić Ninie na złość. Żeby tak zrobiła chociażby w Tekkenie 6 tylko dlatego, żeby właśnie Ninie zrobić na złość, dołączyła do, no można powiedzieć, że głównego antagonisty całej serii. No dobra, może od drugiej części.
No ale jakoś tak to jest. Akurat teraz będziemy walczyć z Edim, no i akurat, jak już mówiłem, w odcinkach Tagu dwójki, Eddie w tej grze jest postacią przez wielu uznanych za najgorszą z całej obsady. Gorszą nawet od czerwonego cyborga Gigasa, który też był znany, że tak powiem, z tego, że po prostu no, był kiepski, no ale chociaż ma damage, a Edek no Edek poza stylową koszulką w Lamparcie centki to sorry memory, ale on no nie ma w tej grze nic za bardzo nic. Przy okazji Edek też nie umie, że tak powiem, daszować do tyłu. No i można powiedzieć, Edek leży. Że akurat ten skórzany uniform jest jakby strojem fabularnym, można powiedzieć, ponieważ no akurat to się taki ma chociażby w Dash Mishima Saga, czyli no można powiedzieć story mode. Kurczę. Akurat ten atak odbija od ściany ta ładowana bomba, co akurat Edkowi aż było ciężko się z tego odciągnąć, że tak powiem. No, nie dziwię się, kurde, ja też jakbym obrał takiego Luja Ogłuszacza, to w sumie każdy by jeden się zdenerwował, nie tylko ten. Aha, fajnie, jeszcze będą mi się w tle kłócić. Jak dzieci. I kolejny szczegół, w tej grze Rudy przestaje być rudy, a zaczyna być czarny. Czarnowłosy. Czego ma opaskę na oko? Zostało to jakby w jego epizodzie. Epizody sobie takie jakby takich jakby dodatków do story mode'a, które opisują po prostu poboczne, że tak powiem, coś w stylu, że tak powiem, co robione na postać w trakcie Tekkena siódemki. Przy czym akurat dla postaci DLC nie ma, że tak powiem, tych epizodów, co akurat no fanom się nie spodobało, no w sumie nic dziwnego, też bym się zdenerwował. Gdyby mój Niec, który się nie dostał na premierę, nie dostał się też, że tak powiem, jakiegoś dodatku ciekawego. Kurde. Ups. Ej, dobra. <laughs> I przerzuciłem go przez głowę. Pytanie, od kiedy Nina ma ten przerzut przez głowę? Wydaje mi się, że chyba od części piątej. Bo piąta de facto była pierwszą częścią, którą kiedykolwiek grałem. Akurat na Playu dwójce mojego wujka.
Chyba to jej prowadzono, chociaż nie wiem, piątki akurat sobie teraz nie mam, bo po prostu nie chce mi się wydać, a po drugie w moim, że tak powiem, lokalnym sklepie z grami retro po prostu Tekkena piątki nie ma. Co jest no jednym wielkim minusem, jednym wielkim, że tak powiem, trzepnięciem w ryjok, bo jakby to inaczej nazwać. Że sklep retro nie ma takich godnych, czytelnych, sprawiedliwych gier jak właśnie Tekken piątka. Dobra. Heniek dostał na łapę. Będzie perfekt? Perfekt. I jeszcze zakończyłem kopanie jaj. Akurat ten już nazywa się w grze Bad Habit, czyli po prostu złe zachowanie, czy też zły nawyk. No ja nie uznałbym walenie po jajach za dobry nawyk w żadnym tego słowa znaczeniu. O, już nie ma double flowsa. Ach. <laughs> Aha, i kopanie po jajach na counter hicie jest launcherem. Tak. Jak było zresztą widać. I proszę, akurat inny boss, czyli Akuma. Dlaczego akurat Akuma i dlaczego postać Fightera robi cokolwiek w Tekkenie? Powiem szczerze, dla chwytów marketingowych. Gdyby nie ta postać, to wydaje mi się, że siódemka nie wydawałaby się tak dobrze. Przy czym to fabularnie, że akurat przed śmiercią Kazumi, czyli no wiadomo, żonka Henka, świadczyła jakby przysługę, znaczy bardziej Akuma jej przysługę świadczył, że po prostu, żeby po prostu, że tak powiem, sprawił, że Heniek i Kazuya spadną z rowerka. I akurat Akuma nie przestanie, że tak powiem, dopóki ta dwójka nie spadnie z rowerka. Czerwony księżyc. Przy czym Akuma akurat nawija po japońsku. W sumie chyba jest z Japonii. Te pięści nie mają sobie równych. Przeciwko mnie jesteś bezsilny, czy coś takiego. Akurat Akuma ma to, co się spodziewać po nim ze Street Fightera, czyli właśnie Hadoukeny, Shoryukeny, itp. Itd. A Akuma też może skakać, tak powiem, jak postać właśnie ze Street Fightera. No. A za co wiele ludzi go nie lubi i że nie chce, żeby wrócił on jako postać w Tekkenie ósemce. Zresztą no w sumie Heniek jest już martwy, a Kazuya chyba się sam wykończy. Przez to, że narobił sobie wrogów. No błagam, przecież jedynym kumplem Kazuyi to Bruce Irvin i Anka Williams. Myk. Kurde. Trzeba uważać bardzo na Akumę, kiedy ma się mało życia, a on ma rage'a, ponieważ wtedy, że tak powiem, ma swój jakby specjalny ruch.
Dobra, i Akuma leży. Tyle, że po prostu Akuma, że tak powiem, no... Co zrobi? Przekształci się w Oniego? Przy czym oni w filmie jest coś takiego jak Devil Akuma. Jaka proza? Przepraszam za hałasy w tle, po prostu moi rodzice mają mnie za przeproszeniem w dupie. Ale no cóż powiedzieć, nie powiedziałem im, że nagrywam. Więc posłuchaliście, że tak powiem, bredzenia moich rodziców. No cóż, odcinek znacznie szybszy niż z Yoshim. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, a jeżeli się wam no, nie spodobało, to proszę nie hejtować. I to tyle. Dziękuję, do zobaczenia. Cześć.